Jak na wesoło spędzić jeden z wieczorów w Bielsku Białej?
Kompromisu, pomniki kolejne powstają i bardzo dobrze. Ale nie zauważyłem wcześniej, że przecież postaci w filmach rysunkowych zwykły brać przykład i być wzorowane na ludzie.
Oczywiście w Teatrze Polskim, gdzie gospodarz wydarzenia, niezastąpiony Piotr Skucha, już po raz sto osiemnasty zaprosił nas na spektakl bielskiej sceny kabaretowej. Pierwszą część wieczoru wypełnił oświęcimski zespół Wabank, przypominając znane i lubiane utwory muzyczne.
To jest piosenka Łagodność.
Tajemniczy profesor B B zaprezentował dość odważny, awangardowo-literacko-muzyczny utwór, nawiązujący do czasów współczesnych.
Zakochany w pisoklerze siedzi dupa w belwederze. Zaślubiony z kleropisem czeka dupa z długopisem.
Poezję i stwierdziłem, no dobra, może będę myślał o przyszłości.
Pierwszą część wieczoru zakończył występ stand-upera Dawida Mazura.
Zaprosiłem panią, ona przychodzi i o, ja jestem grzeczny, więc pytam, czy napije się pani czegoś, nie wiem, kawy, herbaty, a pani, no nie, nie, szklaneczkę wody wystarczy. Stwierdziłem, super, nie posiedzi długo.
W części drugiej jako gwiazda wieczoru wystąpił dynamiczny, niepowtarzalny i oryginalny kabaret Dno, laureat wszelkich możliwych nagród i wyróżnień. Czy słusznie? Przekonajmy się sami.
Kabaret Dno otrzymał dwie główne nagrody. Złote Koryto Kabaretów i Złote Koryto Publiczności z druzgocącą y, przewagą nad pozostałymi kabaretami. I Tajny Juror, tam jest taka instytucja Tajnego Jurora, też nim bywałem ongiś. Szkoda, że nie w tym roku. <laughs> Ale tym razem była nią tajnym jurorem Ewa Błachnio. Przyznała tę nagrodę innemu kabaretowi, na co publiczność zrobiła takie uuu, co się rzadko zdarza. Zwykle są brawa. I ja postanowiłem wobec tego przyznać specjalną nagrodę od Bielskiej Sceny Kabaretowej. Specjalna nagroda dla kabaretu Dno za najmniejszy rekwizyt o największej sile rażenia. To jest, proszę Państwa, platynowa, nie techniczna, platynowa taśma klejąca. Na wasze ręce, Jarek, na twoje ręce.
Jarek,
Ja miałem jeszcze wyjątkową trudność. Musiałem to sam wykonać, ponieważ jedyna osoba, której mógłbym zlecić wykonanie takiej nagrody i byłbym pewien, że będzie zrobiona najlepiej, jak tylko to możliwe, to jest właśnie Jarek Cyba. I niestety musiałem sam sobie poradzić, ale na razie się trzyma i jest w porządku. Brawo, chłopaki.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Pięć lat wszystko się pomilo.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Kabaret Dno!
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Gospodarz sceny, Piotr Skucha.